Dzień dobry, witam ze stacji Warszawa Wschodnia, gdzie zaczynamy filmowanie pociągów od składu do Czeremchy. Spalinowy szynobus dwieście dwadzieścia dwa M zero zero jeden do Czeremchy, planowy odjazd jedenasta dwadzieścia jeden. A z Czeremchy do Warszawy Wschodniej jedzie kolejny skład spalinowy. Tutaj mamy skład V T stary sześć dwa siedem sto dwa. Dziś opóźniony około pięćdziesiąt minut. I druga jednostka sto cztery. A ten skład odjedzie jako pociąg osobowy do Tłuszcza. Kabina maszynisty w składzie V T sześć dwa siedem wygląda właśnie tak. W międzyczasie wjeżdża impuls z Warszawy Zachodniej do Dęblina, a do odjazdu szykuje się skład do Czeremchy. Nowy spalinobus pracuje o wiele ciszej od składu V T, a stare spalinobusy o godzinie dwunastej zero cztery pojadą do Tłuszcza. Na prędkościomierzu mamy sto czterdzieści kilometrów na godzinę. W C w składzie V T jest wszystko, czego potrzeba. Tak wygląda skład w środku. Zazwyczaj mamy pojedyncze miejsca, ale w środku i na krańcach wagonu są takie miejsca, gdzie mamy naprzeciw siebie po dwa miejsca. Tutaj mamy półki i u góry oświetlenie. Dochodzimy do początku wagonu. Drzwi składu V T, kabina maszynisty i rzut oka na cały wagon. Na wyświetlaczu Czeremcha, ale skład jedzie do Tłuszcza. O, tutaj to już jest dobrze podane.
Przed nami tor dwudziesty drugi przy peronie szóstym E N pięćdziesiąt siedem A K M do stacji Warszawa Zachodnia, który wyruszył z Siedlec. Całkiem dobra frekwencja. Leniwie przemieszcza się kolejna A K M K, która tutaj podjechała jako skład służbowy. Podjechała pod semafor. Pociąg z Siedlec do Warszawy Zachodniej rusza w kierunku przystanku Warszawa Stadion. A K M K zjeżdża odpocząć i rusza spalinobus do Tłuszcza. Bardzo miły mechanik i super skład. Przy peronie pierwszym zameldował się Intercity Fredro z Białegostoku do Wrocławia, dwa razy E D sto sześćdziesiąt jeden. Na bogato. Na tor ósmy przy peronie drugim wjeżdża skład Polregio Lutynia z Poznania Głównego. E D siedemdziesiąt osiem zero dwadzieścia trzy i garstka pasażerów w środku. Na tor pierwszy przy peronie czwartym wjeżdża pociąg lotniskowy Kolei Mazowieckich, kierunek Modlin.
Przyjedzie dodatkowo na tor trzeci przy peronie czwartym. Osoby oczekujące na pociąg proszone są o przejście na peron czwarty. Dla nowych
Intercity Marszałek Piłsudski. Niestety w ostatniej chwili został zmieniony peron, a widzimy, że dzisiaj jest lokomotywa Ekstra, Griffin i Husarz. Ale mega.
A skład jest długi, sami zobaczcie. Więc być może są jakieś wagony dodatkowe. Wagon numer jedenaście i husarz E U czterdzieści cztery zero dziesięć, który przyjechał tutaj na zimno,
S trzy. Ze stacji
przyprowadzony przez lokomotywę Griffin.
Zapraszam.
Całkiem możliwe, że to jest nowiutki Griffin, bo jest bardzo czysty, a jednak nie. zero jedenaście, ale z myjnią to on się widział całkiem niedawno. I wygląda pięknie.
Pociąg
Ale jeszcze piękniej wygląda razem z husarzem.
O
Na razie sygnał stój na semaforze. Gołąbki. A na torze międzyperonowym mamy świnkę E P zero osiem zero zero dziewięć, która sobie odpoczywa i czeka na zatrudnienie. Wjeżdża Flirt, Warszawa Wschodnia, Skierniewice.
Pociąg R trzy. Ze stacji Sochaczew jedzie.
Impuls Europejczyk solo, solo, solo na linii S trzy. I za chwilkę zjedzie marszałek. To się dzieje teraz, wszystko naraz, jak widzicie. Widziałem dzisiaj skład Berlin-Warszawa Express po drodze na stację i tam był również podsył Vectrona Beacon, a na czele stał husarz. Bardzo ładny widok i długi skład marszałka. Wagon restauracyjny, grupa wagonów klasy drugiej i zobaczymy, czy będzie dzisiaj coś ekstra. Zdeklasowany wagon i są dwa wagony ekstra na końcu, niedostępne dla podróżnych. Za chwilkę wyłoni się z zaświnki skład T L K z Dorohuska. I tu także była zmiana peronu z numeru jeden na trzy. E P zero siedem pięć jeden cztery.
Pociąg przyjechał z opóźnieniem około osiemdziesięciu minut. Frekwencja wysoka. W oczekiwaniu na skład ze Szczecina nakręcimy Dziobaczysko,
Z numerami jeden, dwa znajdują się w czole składu pociągu. Wagony z numerami trzy, cztery, pięć znajdują się w środku składu.
czyli Express Intercity Premium.
Wagony z numerami sześć, siedem znajdują się na końcu składu pociągu. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją.
A skład ze Szczecina ponownie na Vectronie E P Cargo Express Intercity Sedina. Szczecin Główny,
Pociąg Interregio do stacji Białystok, do stacji Wrocław Główny, przez stację Warszawa Centralna,
Warszawa Wschodnia. Piękny widok. To jest chyba właściwa odległość, żeby podziwiać tego Vectrona. Przyjechał minutkę przed czasem. Postoi kilka minut i później sobie zjedzie. Tak jak teraz robi to E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero trzy. To ten rozjazd zapewnił nam super dźwięki. Jedzie E N siedemdziesiąt jeden. Zapewne do Grodziska Mazowieckiego. Tak. sto piątka względnie czysta, ale druga jednostka już taka nie jest. Sami zobaczcie. Stała się ofiarą graficiarzy. Jednostka z numerem sto cztery. Pociąg się podstawia. W każdej jednostce E N siedemdziesiąt jeden mamy cztery segmenty, a w E N pięćdziesiąt siedem trzy. Trzy sekundy po pojawieniu się sygnału zjeżdża Vectron E P Cargo. Express Intercity Sedina. Siedem pudeł, w tym wagon restauracyjny.
Rusza Dziobaczysko obok nas. Pociąg relacji Kraków Główny, Gdynia Główna. I bardzo wysoka frekwencja. Mój mikrofon przestał działać, więc teraz dogrywam w domu. Aktualnie jesteśmy w składzie E N siedemdziesiąt jeden do Grodziska Mazowieckiego, hamulec bezpieczeństwa. Troszkę skład jest zmodernizowany. To jedno skrzydło drzwi nie za bardzo chciało się otworzyć, ale widzicie, pomogłem mu, poklepałem delikatnie i się otworzyło. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej czterdzieści cztery i skład rusza. A przed nami skład z Zielonej Góry Głównej i lokomotywa E P zero dziewięć na czele składu. A na tor przy peronie pierwszym podstawia się Intercity Mewa. Po lewej mamy husarza z B W E.
Rusza Griffin z Intercity Mewa do Szczecina Głównego. Przed nami Griffin z Intercity Zamojski do Kołobrzegu. Tymczasem Intercity Silesia zaczyna nabierać opóźnienia, na razie pięć minut, a rusza Griffin Rogatek.
Zamiast pociągu Intercity Silesia pojawił się samotny husarz. Husarz podjeżdża pod semafor, który pokazuje sygnał stój. Tymczasem odłącza się od składu Berlin-Warszawa Express drugi husarz. I on także tutaj obok nas podjeżdża. Mamy do czynienia z niecodzienną sytuacją. Wygląda to na podmianę lokomotyw, jazda manewrowa dla husarza. A ten obok nas czeka na swoją kolej. I husarz zbliża się do nas. Będzie podczepiony do składu Berlin-Warszawa Express. Jazda manewrowa tego pierwszego husarza. Stara dobra siódemka ze składem P K P Intercity. A skład B W E opóźniony ponad pięćdziesiąt minut opuszcza stację początkową i udaje się w kierunku stacji Warszawa Centralna. W tym samym kierunku udaje się Dziobaczysko, czyli Express Intercity Premium.
A opóźnienie Intercity Silesia urosło do trzydziestu minut. Przed nami Impuls E D siedemdziesiąt osiem Polregio, który pojedzie do Łodzi. Ponownie widzimy Impulsa Europejczyka na linii S trzy. Intercity Silesia. Tor został zmieniony z dziesiątki na dwunastkę. Warto było czekać na wjazd Intercity Silesia. Mamy Taurusa, czeskie Drachi, elektroniczna tablica relacyjna, wagon trzy cztery siedem, drzwi skrzydłowo łamane, zamykane automatycznie. A tu ciekawa sytuacja, ktoś napisał E U czterdzieści cztery na Taurusie. Nie byłem to ja, ja piszę czwórki zamknięte. Tutaj mamy niespodziankę. E P zero dziewięć wyciągnęła skład Intercity Sobieski na skróconej trasie Warszawa Wschodnia, Gdynia Główna. Trwa wyprawianie składu Intercity Silesia, a po lewej najdłuższy blok mieszkalny w Warszawie. No i rusza!
Jazda równoległa E N pięćdziesiąt siedem A L oraz siódemki ze składem Intercity. Manewry lokomotywy E P zero dziewięć od składu Intercity Sobieski. Wraca do nas dziewiątka. Rusza skład Interregio Lutynia do Poznania Głównego z trzynastej pięćdziesiąt cztery. Rusza E D sto sześćdziesiąt jeden do Katowic. Wyszedł nam całkiem długi odcinek. Zapraszam Was tradycyjnie do obejrzenia tego filmu. Były małe problemy z mikrofonem, ale daliśmy radę. Cześć!